Witajcie, zaczynamy orkę zimową. To moje drugie pole dzisiaj. Jeszcze dzisiaj właśnie woziłem gnojowicę. Orzemy Valtrą. Tutaj na tym polu była rozwożona wczoraj gnojowica. Był tutaj poplon. Jest to właśnie to pole, gdzie był vlog z talerzowania tego poplonu. Widzieliście, ile tutaj było masy. I teraz to wszystko przeorujemy. To już było wcześniej właśnie zmieszane z glebą. A teraz wykonujemy orkę. Fajnie nam się to pięknie rozłoży do wiosny. Polane gnojowicą i będzie super stanowisko pod kukurydzę. Patrzcie, jaka tu jest struktura. Tu jest piach, piąta klasa na całości. Miejscami nawet martwica się wyoruje. Ale jaka jest struktura, zobaczcie. Patrzcie. To właśnie co? Zasługa tego poplonu. Na wcześniejszym polu też orałem, no ale tam był słabszy poplon. I nie zauważyłem tego. Tutaj zobaczcie, piękna, gruzełkowata struktura. Widać nawet korzenie tutaj przybyszowe. Fajnie, fajnie. Podoba mi się. Orka nie za głęboka, ale strzelam, że... No bo już głębiej nie ma co i tak spłudziłem już może na tyle, na ile pozwala martwica. Jak się nie wyoruje, to znaczy, że jest dobrze. I na taką głębokość orzemy mniej więcej, czyli tak gdzieś pewnie strzelam, że 25. Ale niestety głębiej nie ma co. Tutaj zobaczcie jeszcze, ile masy wkręcamy. Bo duża część była na wierzchu. O, po rzodkwi. Także tak to się prezentuje z zewnątrz. Idę do środka, myślę, że nie ma co przedłużać. Już zaraz powinno się już ściemniać niestety. Co się uda, to jeszcze dzisiaj założę. No, troszeczkę na drugiej się przypchało, ale poszło, ładnie się wkręciło. No kto ogląda vloga, właśnie tak jak mówiłem, z talerzowania, To widział, ile tu jest masy do przerobienia. To nie dziwne, że teraz troszeczkę się przypycha, ale najważniejsze, że po zaoraniu nie ma praktycznie śladu. I ciśniemy, tak jak mówiłem, zaczynamy już jedno pole dzisiaj, na którym wywoziłem gnojowicę zaorane. Teraz właśnie w pierwszej kolejności tam, gdzie była gnojowica lana. Gnojowicę wszystką już wywiozłem. Jeszcze się wywiezie ostatniego dnia, kiedy będzie można. Przez miesiąc jeszcze się uzbiera, pewnie na 3 hektary gdzieś. Czy tam na 4. I wszystko orzemy na zimę pod kukurydzę. Może jedna działka zostanie na próbę, bo tam mokro jest i nie wiem właśnie, czy będę orał. Tam będziemy pewnie spychać, bo tam jest taki dół. Będziemy tam górkę pewnie spychać i właśnie nie wiem. Ale tak ogólnie to wszystko właśnie na zimę orzemy. Ja jestem zwolennikiem orki zimowej. Zwłaszcza, że kukurydza lubi orkę. Gaśnica mi się tutaj rozpięła, później zetnę. Jeszcze też po kukurydzy na ziarno woziłem gnojowicę. Trzeba będzie też stalerzować pewnie jutro. Tu gdzie teraz rozwoziłem, to założę. A tam gdzie właśnie po kukurydzy na ziarno jeszcze muszę stalerzować. Przy tej cenie nawozów, jaka teraz jest, to tutaj naprawdę każda godzina jest cenna po rozlaniu gnojowicy, żeby nie było tych strat gazowych. W obecnych czasach, tak jak dla kogoś, kto prowadzi produkcję zwierzęcą, to jest bezcenny towar. I to jest masakra, co teraz się dzieje na rynku. Nie tylko nawozy, ale także paliwo. Nawet głupie folie na pryzmy czy siatki, wszystko zdrożało. A mleko stoi w miejscu na razie.
Dość szeroki poprzeczniak zostawiam, bo później tak na 4 razy muszę zorać. Na 3 to praktycznie dwie skiby zostają zawsze. A tutaj szeroka działka jest krótka, szeroka i duży poprzeczniak. Lubię orać, wam powiem bardzo. Jest to jedna z moich ulubionych prac. Sezon już się kończy powoli. No, niektórzy może się cieszą, że odpoczną. Odpoczynek się należy, ale no jednak wiadomo, jak co roku ta zima to jest taka, to nudna, człowiek by porobił sobie w ciągniku. Zostało jeszcze tak mi zaorać na zimę w sumie, odliczając jedną działkę, gdzie jest Gorzowska, gdzie będzie kukurydza. No, tak dokładnie nie liczyłem, ale bo chyba 43 hektary do zaorania. Bo chyba na przyszły rok gdzieś tak obliczałem kiedyś. To mi wyszło 49 hektarów pod kukurydzę. Czy tam 48, czyli tak troszeczkę mniej niż w tym roku co było. Jeszcze wywieźć obornik. Kilka kursów też przyorać. Zaorać tam, gdzie nie było ani rozlewane, ani obornika też. Tam będzie na wiosnę rozlewane. I tak jak mówię, tam gdzieś działkę zostawię 3 hektary i się poleje jeszcze koniec listopada. I tyle będzie po sezonie jeszcze zboża odchwaścić. Bodajże pojutrze ma być ciepło. Ciepła noc także. To i pewnie za 2 tygodnie jakaś odżywka jeszcze przed zimą na wzmocnienie. Jak będą warunki, ale to jeszcze zobaczymy. No i wszystko już. Po sezonie, no tylko ja orkę dopiero zaczynam, zejdzie mi się. Mamy 16:16. Ile tutaj jeszcze? Pewnie hektar gdzieś zaorany. Tutaj 4 hektary działka. I jeszcze tam naprzeciwko 2 hektary niecałe. No to dzisiaj to założę i zobaczę jeszcze, może gdzieś się pojedzie. I ogólnie tutaj na tym polu w zeszłym roku była uprawa bezorkowa. Po kukurydzy na kiszonkę, pod pszenżyto, tutaj było te pszenżyto.
I był problem zawsze na tym poprzeczniaku, pamiętam, żeby było bardzo twardo zjeżdżone. Odkąd ta dzierżawa wzięta. Było problem właśnie z zagłębieniem się pługa. Ciekawe jak teraz będzie. Pamiętam, że tutaj jak uprawiałem bezorkowo, bardzo ciężko miała Valtra na tym poprzeczniaku. Ale ta podeszwa się zerwała. I fajnie, fajnie. I to by można było. O, policja pojechała boczną drogą. W sumie to też teraz bym mógł uprawić na głęboko i na wiosnę tylko talerzówka przedsiewnie i siew. No ale tak jak mówię, ja tam jestem zwolennikiem orki zimowej i pod kukurydzę będzie orka. I jeszcze jedna właśnie kwestia, że po gorzowskiej będzie bezorkowo kukurydza. To tak sprawdzimy, może się przekonam. Jak fajnie wyjdzie, to i coś tak się będzie siało, no ale tak jak mówię, ja na zimę lubię, jak jest zorane. Zobaczcie, żadnych resztek nie mamy na wierzchu. Wszystko będzie fajnie się rozkładać. Większość właśnie kukurydzy będzie na takich luźnych ziemiach. Wszystkie swoje lepsze ziemie wykorzystałem pod zboże, pod rzepak. Ale na przyszły rok to chyba spróbuję, wiecie, na takich luźniejszych ziemiach zasiać jęczmień. A może i pszenicę nawet, bo jedną działkę zasiałem hondię na słabszej ziemi. Jak fajnie wyjdzie, to też się gdzieś, na przykład tutaj się zasieje pszenica albo jęczmień na drugi rok. Chyba że będzie tutaj na ziarno kukurydza. Ale to też można pszenicę zasiać po kukurydzy na ziarno jak najbardziej. Ale jest super struktura od razu. Sorry, ale poprawiam cały czas kamerę. Dzisiaj mi ta przyszła opaska, ale nie ma mnie w domu.
Na następnym vlogu już będzie, myślę, że spoko obraz, bo teraz ta kamera mi się rusza cały czas. Ale dobra, mniejsza z tym. Właśnie co to tej struktury. Tylko zajechałem na te pole już pierwsze przejście i zauważyłem, że tutaj coś jest nie tak, luźna ziemia, a takie gruzełki się wyorują. No i tak doszłem do wniosku, że to właśnie zasługa tego poplonu. A co do tych nawozów jeszcze, no to masakra, dajcie spokój. To chyba musi ktoś pęknąć, albo my, albo producenci. No bo tak to nie jest niemożliwością, no tak jak my musimy produkować paszę dla bydła i co, nie damy nawozów wcale. To będzie po produkcji, no bydło musi coś jeść. No niektórzy właśnie, co mają produkcję roślinną, chcą się zmówić i wcale nie dawać nawozów na ten rok, co urośnie, to urośnie. No ale słuchajcie, można dać mniej, ale coś trzeba dać, no niestety. Później patrzeć na te pole i kurczę, cały rok się denerwować. A tak jak mówię, ktoś ma mało ziemi, musi dbać o te pola, musi wyżywić krowy, no to niestety. Ale te nawozy musi dać, bo mu inaczej kukurydza ani trawa nie urośnie. Czy tak jak niektórzy mają gnojowicę czy obornik, to na tym wygrają. Ale ci, co prowadzą tylko produkcję roślinną, no to szczerze to im współczuję. Ale już mniejsza z tym i tak ten temat już jest zwałkowany. I w internecie, i w telewizji już od dłuższego czasu, już <laughs> dam też wam spokój. Trzeba czekać do wiosny i tyle, na razie się nie przejmować i co będzie, to będzie. Też azotu nie kupiliśmy. Na razie kupiliśmy tylko fosforan do podsiewacza. No i na łąki też. Pod zboże. Ale to go kupiliśmy na wiosnę, no.
Też mieliśmy azot, ale był drogi już w czerwcu. Nie pamiętam dokładnie ile i tak się wstrzymaliśmy, no a jednak czas pokazał, że można było zamówić już wtedy. Ale kto wiedział, że on będzie jeszcze praktycznie 100% droższy niż wtedy. Dajcie znać, czy jeszcze chcecie jakiegoś vloga z orki. Bo tak jak mówię, to i orki będzie multum. Jeszcze zrobimy takiego vloga pożegnalnego na ten sezon. Ale jeszcze z odchwaszczania może coś nagramy. Jeszcze kilka filmów będzie, jeszcze właśnie teraz się przesyła. I to już oglądaliście pewnie dawno. Z uprawy po kukurydzy na ziarno, pod pszenicę, z orki, z gnojowicy i też z siewu. Tutaj chyba nie lałem tak dużo, dwie beczki na hektar chyba tylko. Niecałe 4 na godzinę rozlewałem. Gnojowica rzadsza, szeroko rozlewała. Zresztą widzicie nawet przez tą dobę przeschła, także ciągnik nie ślizga, fajnie się orze. O! Sporo kamieni tutaj na tym polu. I tutaj widzę, że musiała być bruzda kiedyś, bo zobaczcie, ile się wyoruje martwicy. No ale nic, ten jeden przejazd czy dwa, no to nie będę zmieniał głębokości. Tak, tutaj jeszcze ja miałem kiedyś, pamiętam, zagonowe, tutaj się orało. Się pole dzieliło i się orało. Bo dość szerokie to naokoło, no <laughs> nie opłacało się jechać taką długość. I tu właśnie mi się przypomniało, że 2 lata temu był vlog z orki. Też zimowej. Na tym samym polu. Nie wiem, czy nie po kukurydzy na ziarno czasem. No i to była ostatnia orka na tym polu, tak jak mówię. Wtedy, 2 lata temu. I super sprawa, jak teraz mamy te dwa ciągniki większe. Mogę sobie gnojowicę rozlewać, na drugi dzień jechać, to zaorać, nie trzeba przeczepiać. Dzisiaj też skończyłem rozlewać, prosto wsiadłem w Valtrę, pojechałem. No z tym akurat dobrze jest, to zobaczcie. Znać, że tutaj była kiedyś bruzda.
Ja nie przedłużam. W tym vlogu to na tyle. Jak widzicie, Valtra też musi zostać przepalona. No ten przejazd chyba będzie najgorszy. Później powinno być dobrze. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.